Hej, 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 witam was wszystkich, moi mili. E, z tej strony wita was Caldern i wracamy do gry Dragon Age dwa. E, pociągniemy sobie naszą przygodę dalej. O Boże, ale ten mój Hawke wygląda brzydko w tych kaloszach, no nieważne. E, pociągniemy sobie dalej przygodę. Mm, mamy zadania poboczne i tak, jedno zadanko poboczne tyczy się znalezienia mrocznych ksiąg. I na nim chciałbym się w tej chwili skupić, ponieważ znaleźliśmy, o ile się nie mylę, cztery księgi. Brakuje tylko jednej nam do znalezienia. Ostatnia księga znajduje się w, kościa- w kościanym szybie. E, to też w tamtą stronę skierujemy e, w tej chwili nasze kroki. <clears throat> Okej, jesteśmy. Mm, I poszukamy sobie tamtej księgi.
A place of slavery and necessity. Kirkwall could not have existed without its mines.
Zabierzemy sobie trupi korzeń. A już coś tu widzę, coś mi się świeci. I to prawdopodobnie będzie właśnie ta księga. Albo i nie. Troszkę osób tu się znajduje, jak widzimy.
Want me to take a look at that?
Jasne, Varric, proszę. sto pięćdziesiąt punktów doświadczenia.
Thank the Maker you're here. We've had to lock down the mines.
O, co się dzieje?
Krankovich was clearing out a collapsed section when giant spiders poured out the new opening. They got Krankovich, poor sod. Rest of us made it out, but now we're sitting here with our thumbs up our asses.
I'll see what I can do.
Good luck in there, hero.
No i dobrze, że przyszliśmy, przynajmniej wykonamy sobie od razu zadanko. Wór kości. Skamieniały ludzki palec. Weźmiemy, to jest e, zadanie dodatkowe. Szósty palec. E, Aha, czyli króciutkie zadanie na oddanie konkretnego przedmiotu jakiejś osobie. Okej. Czyli prawdopodobnie będziemy musieli wejść do kopalni, aby, aby odnaleźć tą księgę. No i zabić przy okazji oczywiście pająki. Ale nim tam, tak jak mówiłem, nim wejdziemy do środka... O, jakie krzyki. Nim wejdziemy do środka, przeszukamy jeszcze dookoła wszystko. Za każdym razem, gdy będziemy odwiedzali to e, kopalnię, będą nowe przedmioty tutaj do przeszukania. Może niezbyt, mm, niezbyt wartościowe, ale zawsze warto je sobie zabrać. Beczka zabierzemy. Jaskinia. I tu być może prawdopodobnie w tej jaskinie będzie ta księga. Wejdziemy i przeszukamy. Jak widzicie, troszkę nam się mm, dróg poodblokowywało. Przeszukamy sobie wszystko. Zawsze dodatkowe doświadczenie. I tak, chyba, chyba... Co my tu mamy? Na pewno skażone lyrium. dwieście pedeków. Gruz przeszukamy oczywiście. I jest złowroga księga, o której właśnie poszukujemy. Zniszcz, weź. Oczywiście standardowo demony do pokonania. O, większego problemu. Większego problemu z nimi na szczęście nie było. Zbieramy złoto oczywiście. Jeszcze przeszukamy kości. I dobra, zebraliśmy wszystkie księgi, o ile się nie mylę. Dzięki temu wychodzimy stąd. Po zebraniu wszystkich ksiąg powinno nam się odblokować szósta księga, która znajduje się gdzieś w Kirkwall. Mm, zakazana wiedza. Mam nadzieję, że mm, odblokuje się, ponieważ z tym questem mogą być pewne problemy, pewne bugi. Mam nadzieję, że dobrze robiłem, że je zbierałem. Mam nadzieję, że nie trzeba było ich niszczyć. Mam nadzieję, że lśniący pył zabieramy. Mam nadzieję, że nie trzeba było ich właśnie niszczyć. O, co tak ciemno się zrobiło. No nieważne, tam się nie da w każdym bądź razie wejść. Z tego co widzę.
To też udamy się do głównego szybu i wykonamy to zadanko poboczne dla górników. Pomożemy im, aby mogli sobie spokojnie dalej pracować. Tak jakoś mrocznie się zrobiło, albo to przez te chmury. Dobra, wchodzimy. <clears throat> Okej. Jesteśmy w środku. Niech no spojrzę na mapę. Jesteśmy dosyć blisko. Są pająki, których poszukujemy. Wow. Dobra, bierzcie się za nich. Ja tutaj nie przyszedłem... Znaczy, ja tutaj nie jestem od walki z bliska.
Me. I stand for all of us.
Okej. Ale to jeszcze nie koniec, oczywiście. To by było zbyt piękne.
May the dread wolf take you!
Zaktualizowane wszystko. Wróć do... Tak, to chyba wszystko z tego, co widzę. Ale może korcić przeszukanie w całości tej jaskini ponownie, ponieważ e, istnieje możliwość, że zrespiły się niektóre złoża. O właśnie, tak jak tu. Skażony lyrium, dzięki któremu dos- dzięki którym oczywiście będziemy dostawali plus dwieście punktów doświadczenia za każde odnalezione złoże. E, to też bardzo kusi. Mamy poziom piętnasty, no właśnie. Połowę poziomu gdzieś tak już mamy do szesnastego. No jeszcze nie całkiem, ale już prawie. A ja staram się uzbierać... Okej, nie ma przejścia. No to możemy wychodzić. A ja staram się uzbierać jak najszybciej wymagany siedemnasty poziom do nowych przedmiotów. <clears throat> Okej, i poda- pogadajmy ze zleceniodawcą.
All clear.
Thank the maker and thank you. Wow, is that what the inside of a spider smells like? Let's get back to work, boys. And dibs on the spider fangs. I'm gonna make a necklace for the wife.
Tysiąc punktów doświadczenia za wykonanie zadania Grotołaz. No, czyli sami widzi-, widzicie, opłacało się odwiedzić to miejsce. A aktualnie możemy wracać z powrotem do Kirkwall, tak jak mówiłem. Oddamy sobie jeszcze ten palec, który znaleźliśmy, kościany palec. Będziemy musieli się do zakonu w takim wypadku udać. Doki. Górne miasto, szósty palec, dokładnie. Górne miasto do zakonu. <clears throat> Ładnie. Mhm.
A Dalish elf? Here? Andarna Tishan, sister.
Tak. E, przy straganach raczej nic nowego nie będzie. Wszystko powyku-, e, wszystko wykupiliśmy i jeżeli będą jakieś nowe towary, to dopiero w następnym, nazwę to tak w cudzysłowie, rozdziale. Tablica u Kantora. Coś tu jest? Niewyraźny szczegół. Coś jest. Zaakceptujemy to. Niewyraźne szczegóły. I co mam zrobić? Odszukaj w Kirkwall skrytobójców tropiących maga. O, coś ciekawego. Jest osoba, której szukamy.
I think I found something of yours.
Oddajemy.
How did you... No, I don't want to know.
siedemset pięćdziesiąt punktów doświadczenia wpadło i sztuka złota, czyli suweren. Mhm. Możemy opuścić już tą dzielnicę. I bardzo dużo questów prowadzi nas teraz do doków. To też tam udamy się. Oczywiście tam prowadzą nas, nas również główne questy. Ale skupimy się chwilowo na tych pobocznych. Ach, zapomniałem o księdze. To nie, musimy opuścić na chwilę jeszcze tę, tą lokację. Um, O ile się nie mylę, w dolnym mie- nie, w mrokowisku e, powinny, powinna znajdować się szósta księga. Powinna nam się odblokować dodatkowa, dodatkowe miejsce. Nie nazwę tego lokacją, ale zaraz się przekonamy, czy coś, czy coś będzie, czy nic. Czy musimy je niszczyć, czy musimy je zbierać. Z tego co pamiętam, chyba nie, by, nie miało to większego znaczenia. Najpierw pójdziemy w prawo, wybijemy wszystkich zbirów z kartelu. Wow, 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 Warik nam padł. Robi się niezbyt ciekawie, z tego co widzę. Okej, mamy stożek zimna, mamy. Więc od razu korzystamy. O, no właśnie, tutaj nas kierowało zadanie niewyraźne szczegóły. Odszukaj Kirkwall reszty skrytobójców tropiących Sketcha. Sketcha, no proszę, no proszę. Powinniście Sketcha znać, jeśli oglądaliście mój let's play z Dragon Age Początek, to w dodatku D L C Pieśń Leliany Sketcha spotykamy, a raczej mamy go w drużynie, ponieważ Sketch jest dobrym przyjacielem Leliany.
Rule of thumb. If the criminal runs to the sewers, he's...
Okej, tu nie ma nigdzie zejścia. Jake Czarny. Tu raczej nigdzie też nie ma zejścia, pogadajmy z nim.
Stay away from me.
Nie, nie chce z nami gadać, dobra. E, szukamy dalej w takim wypadku.
Alone in the dark.
Cóż, jeśli nie znajdziemy miejsca, którego szukamy, to znajdziemy je w późniejszym etapie rozgrywki. O ile quest się nie zbagował, ponieważ ten quest, tak jak mówiłem, potrafi się zbagować i
Kirkwall. The leases of Javaris Tintoy up for grabs.
Potrafi się zbagować i czasami może nie pojawić się.
Qunari don't never get sick. Maybe give them a turn in the keep.
Dobra, tu mamy jakieś zejście.
Turn up your purses, Kirkwall. The leases of
Zobaczmy. Ja dokładnie nie pamiętam, gdzie ta księga się znajduje. Tak myślę, że w mrokowisku. Eee, jeśli nie znajdę, to... Jeśli nie znajdę, to... Mm, tak jak mówiłem, w następnym odcinku sprawdzimy sobie dokładnie. Tu mamy kryjówkę tego typa, którego zabiliśmy. Mm, on trochę tam nam bruździł. Przeszukamy to miejsce w takim wypadku, chociaż wątpię, żeby... Tak mi to miejsce nie pasuje za bardzo. Tu mieliśmy ostatnio Sebastiana i nie mogliśmy tej skrzyni otworzyć. Varric teraz ją powinien bez problemu otworzyć.
We're good to go.
Okej, nic nie ma. Opuszczamy obszar w takim wypadku. No dobra. E, kiedy indziej, moi mili, kiedy indziej. E, w następnym odcinku prawdopodobnie pójdziemy odnaleźć tą ostatnią, szóstą księgę. A teraz udamy się do tych nieszczęsnych doków. Przy okazji załatwiliśmy tych zabójców z zadania. Niewyraźne szczegóły. Tak, tu nas kieruje zadanie główne do Qunari. Oczywiście, tak jak mówiłem, na razie zrezygnujemy. Ruszamy przed siebie.
Look at all the elves.
Na początek w prawo.
The Chantry's open to all.
Tam będzie chyba również sprzedawca,
Heard something about a big strike at the deep.
do którego warto będzie zajrzeć, albo w nocy on tylko występuje. W każdym bądź razie, o, jest podejrzany kupiec. Sprawdzimy oczywiście jego towary. On może mieć dosyć ciekawe towary. Najpierw sprzedamy to, czego nie potrzebujemy oczywiście. Aha. Sprzedaj śmieci, ok. I tak jak mówiłem, mamy łuski z Lyrium dla Fenrisa ulepszenie. Oczywiście kupujemy. Oraz e, dla Varrika mm, podszewka z ukrytymi kieszeniami. Zwiększa wartość ataku. Kupujemy. Ym, toksyna z e, trupi korzenia. Kupimy sobie receptury oczywiście też. Mm.
I to wszystko. Miał ulepszenia, które nas interesowały dla naszych towarzyszy.
Get a look at my merchandise, if you've the coin.
Pogadajmy z nią, pani Selby.
What do you need, love? Package delivery?
I'm Hawke. I got a letter from some mage friends.
I see, I see. Check the back of the board for our special rates.
Helping apostates is dangerous. If the Templars caught you...
One of my sisters is a mage. A gentle child, so generous. She was made tranquil last year. Templars claimed she was a danger. Now, it's like she's not there. That shouldn't be forced on anyone.
I won't stand by while mages suffer.
Bless you, love. The board has all the details. Should you take care of something, just drop by.
Aha, czyli to jest innymi słowy e, kolejne zadanie z serii takich zadań pobocznych. Nie wiadomo, jakie tu ona ma zadania. Wyprawa ratunkowa, jak wrobić templariusza. Zaakceptujemy oczywiście wszystko. Oba questy. Mhm, wyprawa ratunkowa, łowcy nagród, okaleczone wybrzeże oraz mm, w katowni i Dolnym Mieście można znaleźć inne sposoby. Zobaczmy. No to udajmy się teraz w to miejsce. Skrawek Bandery. Tak ma za... tak się nazywa to zadanie, ale to jest chyba zadanie również z cyklu o... wystarczy oddać je. O ile się nie mylę. Tak jak, tak więc widzimy, w tym odcinku skupiamy się głównie na szybkim wykonywaniu questów pobocznych. Krótkich questów na szczęście. Dzięki czemu będziemy mieli je jak najszybciej z głowy. Ok, pogadajmy z nim.
Did you misplace this?
No. siedemset pięćdziesiąt punktów doświadczenia i jeden suweren, tak jak mówiłem.
You brought it home? Heard something about a big strike.
Mm, dobra, teraz możemy opuścić chyba to miejsce. Zobaczę jeszcze tylko główny wątek. Qunari. Tak jak mówiłem, darujemy sobie rozmowę z Qunari oraz z Arishokiem. Na razie to jest zadanie główne, na którym skupimy się po wykonaniu wszystkich zadań pobocznych. A w tym momencie możemy udać się na okaleczone wybrzeże, wykonać zadanie wyprawa ratunkowa, który przed chwilką dosłownie pobraliśmy. Kolejna wyprawa na okaleczone wybrzeże. No cóż.
Jak mus to mus. Zobaczmy, dokąd idziemy. Uuu, dosyć daleko. Dosyć daleka wyprawa nas czeka. Na szczęście wcześniej pozbyliśmy się już wszystkich oponentów, tak więc wystarczy, że tam dotrzemy. To wystarczy. I będziemy mogli się zabrać za ten drugi questik poboczny, czyli jak wrobić templariusza. No, dobrze idę? Dobrze idę. Oczywiście ja chodzę cały czas na przyciśniętym tabie. Wchodzę wsadem i cały czas palec trzymam na wciśniętym tabie, ponieważ no, e, ułatwia to podświetlanie przedmiotów do przeszukania. Ale to już jest takie przyzwyczajenie w grach typu Dragon Age czy Baldur's Gate, to ja właśnie w ten sposób chodzę, w ten sposób gram. Nie wyobrażam sobie gry w tych, w tych, tych produkcjach, nie, nie, nie trzymając cały czas przycisku tab. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Mamy tutaj tego maga, ale on nie ma raczej nic ciekawego. Kryjówka łowców nagród. No to wchodzimy. <clears throat> Okej, i co? Dużo mamy do przeszukania, całkiem sporo może być. Okej, są pierwsi łowcy nagród. Na szczęście dosyć mało wytrzymali.
But don't get full of yourself.
Przeszukujemy ich zwłoki. Troszkę miksturek leczniczych jak najbardziej się przydadzą. Kolejni. Tak jak, tak jak mówiłem, mało wytrzymali, zresztą widać. Nie ma dużego problemu przy ich pokonaniu, ale niestety nie zostawiają też dużo doświadczenia przez to. Wow, sporo ich tu widzę. Dobra, użyć trzeba czegoś większego, potężniejszego. Gdzieś się ukrywa tu łotrzyk. Jest, gnój, jest. I znowu Varrika mi powalili.
Jest dowódca łowców nagród. Jak najszybciej trzeba się z nim rozprawić. Okej, i to by było na tyle. Taka walka, takie starcie, a tylko sto sześćdziesiąt dwa punkty doświadczenia. No masakra. I nawet nic ten dowódca nie zostawił godnego uwagi. Pojmany apostata. O, pułapka skomplikowana. Dziw, aż dziw bierze, że nie, na nią nie weszliśmy. Chodź tu, Varric. Nim pogany, pogadamy sobie, to ty rozbroisz tą pułapkę.
Piece of cake.
sto pięćdziesiąt punktów doświadczenia. Do przodu zawsze, czyż nie? Oczywiście sobie wszystko wyeksplorujemy. Mamy skrzyneczkę kompletną, kolejną, czyli kolejny exp.
Easy as
sto pięćdziesiąt. Ponadprogramowo oczywiście. Da się dalej iść? Nie da się. No dobra, no to musimy wrócić i pogadać teraz z pojmanym apostatą.
Quickly, before more guards come.
Terry said she'd find a way to rescue me. I will never forget this.
Okej, i uciekła sobie. Czyli my też możemy już opuszczać to nieprzyjemne miejsce. Jeszcze sobie tylko dokonamy dokładniejszego przeszukania. <clears throat> Same śmieci. Ale nawet takie najzwyklejsze śmieci są co nieco warte. Dobra, uciekamy stąd. Nic już nas w tym miejscu nie trzyma. Okej, okej, okej. Z tego, co mi się wydaje, chyba dosyć blisko było do miejsca, w którym opuszczamy tą lokację. Już widać na mapie nawet ją. Pozostanie nam chyba tylko wrócić do Kirkwall i oddać to zadanko. I na tym chyba będę mógł zakończyć nagrywanie tego odcinka. Doki, wyprawa ratunkowa.
<clears throat> No dobra, no to pędzimy.
If you see a blonde elf girl, run. She's probably a blood mage.
Ta, ta. Czy on przypadkiem nie podlega zadaniu? E, jak wrobić ten... Znajdź sposób, aby oczernić Sir Konrada, Sir przesiadujący w gospodzie pod Wisielcem bada sprawę korupcji wśród templariuszy. W katowni Dolnym Mieście możesz znaleźć inne sposoby. Okej. No to tym się zajmiemy, tak jak mówiłem, w następnym odcinku. Może być dosyć ciekawie.
Walk in peace.
Okej, pogadajmy z nią.
Many thanks, Messere. Your payment?
Okej, siedemset pięćdziesiąt punktów doświadczenia i jeden suweren wpada do naszej kieszeni. A ja, tak jak mówiłem, w tym miejscu się z wami pożegnam. Exp bardzo szybko nam leci i dobrze. Mm, w następnym odcinku, tak jak mówiłem, zajmiemy się, jak wrobić templariusza. E, niewyraźne szczegóły może dokończymy. Musimy znaleźć tych skrytobójców. I zakazana wiedza, czyli odnajdziemy szóstą księgę zakazaną, o ile quest się nam nie zbagował, ponieważ mówię, on ma tendencję do bagowania się. Dobra, ale tak jak mówiłem, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i cóż, słyszymy się już niebawem. Na razie.